Korzystając z pięknej pogody i wolnej soboty, przyjechaliśmy do Koninek, by przy okazji zobaczyć, co dzieje się z dawnym ośrodkiem CBA, w którym tak wiele miłych chwil spędziliśmy.
Początek września, sobota. I pusto, jakby wszyscy powymierali.
Ale rozpięta nad boiskiem siatka przywołuje obrazy zabawy z piłką, w której także uczestniczył nasz pies Kalif. A było to 11 lat temu. Pojawił się także biały domek, którego wcześniej nie było. Tak więc Grajek niech dalej czyni swoje, a my jedziemy kawałek dalej, by nad potokiem odpocząć i podziwiać piękno okolicy. Jeszcze krótkie wyjaśnienia. 11 lat to szmat czasu. Kalifa już niestety nie ma, ale są za to Finek i Lopez, które korzystają tutaj z pełnej swobody.
Tutaj. Minia, tu szukaj. Tu szukaj, patrz. Szukaj tu. Szukaj, patrz. To jest Minia. Dziadek, nie kręciłeś, jak przechodzi. Dziadek, tu. Dziadek! Oni tam zawiszczał. Tu słyszałam.
Ale i tak go nie czuję. O rany. Finek próbował.
Idź tam idzie. No gdzie jest ta? No weź tak. Weź tak. Weź tak. Minie, chodź tak. Daj łapę, daj. Daj. Chodź. Minek. Chodź. Chodź tu.